Z tej strony to my 20 będziemy nagrywać Brawl Stars, ale to tylko chwilowy odcineczek. 5-minutowy, czemu mi się nie nagrywa? A, dobra. Się zaspokowało, ja sam mam taki fajny, fajniutkie serce, że w ogóle nic nie trafiłem, tylko trafiłem. Tak, tak. Pokój i El Primo, tak. I za chwilę się odebrałem, to było na odcinku, ale mi się, nie wiem czemu, ale wyłączyło mi się, ale teraz nie wiem, czy na odcinku to grali. A ja zaraz wracam, no, widzimy się w kolejnym odcinku, nie jest Brawl Stars. Jak chcecie odcinek sprawdzę, to napiszę komentarz. O, i to montacie to mojego grubu. My, youtuberzy, to jest ja jestem Tymek, jako Tymek i postawiłem Bellatrix 10. 20 10. Jako ją serdecznie pozdrawiam. I jak chcecie, to jak będziecie się dobrze zachowywać, nie przeklinać za mojej cacie, tak jak poprzedniej na dziesiątkę danych, to dostaniecie no awans dostaniecie po prostu. Dobra. Wróciłem, tak. Muszę to, tak to mam. A to jest nie, to nie wasza sprawa, co tutaj jest. Co powiecie, to jest Crazy Kids, to jest Core. Tak. To jest tutaj. Przepraszam. Ja po prostu nie umiem tego włączać. Jezu. To zaraz wracam. Pewnie zaraz wracam. Hip-hop? Jak się to robi? Dajcie mi to, zaraz wracam. Wróciłem, tak. Dzisiaj będzie nagrywać. Wreszcie się nauczyłem, jak się to łączy, ale teraz włączę cały głosik, będzie teraz pioseneczka. Dobra, zaczynamy.
Make it burn. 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 Get a little bit of you. I'm gonna set your place on fire. I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'ma make it burn.
Dobra, więc koniec to, zostawcie łapkę w górę, jak chcecie więcej takich odcinków. No to jeszcze nie koniec, mam nadzieję jeszcze jedna gierka. No to tutaj jeszcze sprawdzę, co to jest.
Make it move, make it groove. I like your spirits, I'm murder in my lyrics. Make it move, make it
Okej. Dobra. Ja teraz wracam Crazy Kids. Ja będę musiał podładować telefon zaraz. Zagramy się to. To jest być kolejny odcinek z tego, ale to jest mieszane. Piosenka Brawl Stars, pioseneczka i jeszcze kolejna gierka. I chwilę muszę poczekać i muszę jeszcze internet włączyć. Co? Aha, dobra. Olika teraz chwali się włączyła, dobra to. Okej.
Rozumiem cię.
Dobra, zaraz wracam. Wracam. Już jestem, tak. Włączyło się, to. Ale. Okieneczko. Tam, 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 tam. Leci! Jakim cudem to... Jaka była na to szansa? Powiedzcie mi. Teraz mi się udało, a teraz co? Jestem stary dziadek. No co jest? Homonej. No, jakim cudem? Nie będę normalnymi sposobami robić to. A jak to przypadkowo to zrobiłem? Przypadkowo. Jakim cudem? Ja tego nie kieruję. Teraz kierowałem. Palić dziury. Nie piłką. Okej. Nie debilem jestem, byłem tak daleko. Yeah. Okej. O Jezusie Chrystusie, jak się to robi? Ej, ale jak tego nie kieruję? Oj, laguje się telefon. Właśnie internetu jest. Hehe, boy.
Nie, nie stanie telefonu.
Cesika, Jecika. Nie umiem tego czytać. Napiszcie mi w komentarzach, jak się to czyta i to jak chcecie więcej, to dajcie łapy w górę i napiszcie w komentarzach. Oj, niedługo będzie challenge na kanale. I niedługo będę zmieniał tak, awatar będę niedługo zmieniał. Już niedługo, bo nie wiem, jaki jest awatar, ale wiem, co będę zmieniał. Bo teraz to jest trochę, no, głupie teraz mieć taki mój od dwóch, tak, 2 lata temu zrobiłem to zdjęcie.
Okej. Okay. Trochę to głupie jest, że mam dalej te zdjęcia, a to jest tak głupio, jeszcze te jakie włosy miałem. Nie jest, Benek jest, badajcie jego kanał. Benek i ty. A nie, Benek. Jak? Hej. Co? Jak kamień stało? To ja już będę już kończył, ja już pomału będę kończył, to jest teraz ostatni raz będę, bo 10 minut to trwa jak. Dobra, to będzie już koniec odcinka, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, raz dzwoneczkę, żeby nie przegapić takie więcej filmików, więc żegnę, podajcie Benka na kanał. Benek, ty? Tak, Benek?
Tak.
Podajcie na jego i to jest ten. Dobra. Jest guzik. To jest otworzę na koniec odcinka. Mamy ksynki i pokażę wam ci to.
Dziwne.
Okej.
Nie, Jak to ty trafiasz?
Jej! Dziękuję. Już na kolejnym odcinku. O Jezu, ten pomysł zrobię. Dobra, to będzie koniec odcinka. Nie wiem, co tak któryś tam razem mówię, ale okej. Tym pompą o tym mówię. Hi, hi, boy. Sorry, to jest nierozumiała gra. To więc widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć.